Kochani, witam Was w dzisiejszym odcinku na moim kanale, a dzisiaj witam Was w filmiku informacyjnym. Więc chcę Was zachęcić na początek do zostawienia łapki w górę na moim kanale oraz subskrypcji. Z góry dziękuję. A teraz zapraszam Was do filmu. W tle będę trenować konia Dizzy. Więc chciałabym zacząć od tematu, dlaczego nie ma długiego odcinka z zamku Muncherhast. Nie ma długiego odcinka z zamku, ponieważ nagrałam mnóstwo części. Serio nagrywałam. Ale okazało się, że zdecydowanie trwają one za długo oraz nie czytałam wszystkich zadań, więc stwierdziłam, że wstawię tylko pokrótce, jak on wygląda. Na początek filmik z Muncherhastu miał być z dźwiękiem. Ja miałam mówić o nim, moją opinię mówić, no i tak miało być. Ale nie wiem, z jakich powodów mój laptop nagrał yy, właśnie ten odcinek bez dźwięku. No i było mi po prostu przykro i nie nagrałam go ponownie, tylko wstawiłam taki bez dźwięku. Mam nadzieję, że Wam to nie przeszkadza. Dalej. Chciałam poruszyć coś na temat serwerów, ponieważ kiedyś, kiedy prowadziłam live bardzo często, bo nawet trzy razy w tygodniu, to byłam cały czas na serwerze Emerald Forest. Po prostu odkąd gram, a w tym roku będą cztery lata, cały czas je jeździłam i grałam na serwerze Emerald Forest. Ale od pewnego czasu zaczęłam przegrywać wszystkie mistrzostwa. W sensie nie chodzi mi przegrywać, że na przykład y, od, o, opuszczałam grupę, tylko chodzi mi bardziej o to, że przegrywałam, bo nie byłam w top trzy. No i po prostu stwierdziłam, że przeniosę się na prosty, prostszy serwer. Tylko nie do końca przeniosłam się dlatego, że przegrywałam. Bardziej dlatego, że mój laptop jest już stary i coraz mniej mam na nim miejsca, więc bardzo laguje mi na serwerze Emerald Forest. Dlatego stwierdziłam, że pójdę na spokojniejszy serwer, gdzie jest mniej ludzi. I po prostu będzie mi łatwiej grać, będzie mi łatwiej wygrywać, nie będzie mi lagować. No i moim zdaniem to była dobra decyzja, ponieważ ostatnio cały czas jestem pierwsza. Więc tak, bardzo się zmieniłam, bo kiedyś, kiedy grałam, w zasadzie to do tej pory nigdy nie zmieniłam serwera, a nagle w środę zmieniam serwer i gram na Rainbow River. Nawet nie wiecie, jakie było moje zdziwienie, kiedy na mistrzostwach o szesnastej była tylko jedna grupa. Wyobraźcie sobie, że gracie cztery lata w grę i jesteście cały czas na jednym serwerze, a nagle zmieniacie serwer. I na serwerze, na którym byliście całe swoje granie, było po pięć sześć grup o takich godzinach, o szesnastej właśnie. A ja wchodzę na, na właśnie ten serwer, na którym teraz jestem, czyli Rainbow River, a tam jedna grupa.
Więc naprawdę nie spodziewałam się tego, jaki był mój szok, jaki była, jaka była moja reakcja na to, jak zobaczyłam, ile osób gra na innych serwerach. Zdecydowanie popieram, że, że Emerald Forest to najpopularniejszy serwer, bo nigdy w życiu raczej nie zobaczę na Rainbow River sześciu grup. Więc tyle chciałam Wam powiedzieć. Jeszcze chciałam Wam krótko powiedzieć moją opinię na temat tego nowego zamku. Więc mi osobiście bardzo się podoba ten nowy zamek. Fajne miejsce. Co prawda jeszcze musi się odnaleźć, ale na razie bardzo mi się podoba. Fajne były zadanka, dużo dawały te zadanka i mam nadzieję, że S S O będzie prowadzić tą fabułę dalej. A ja teraz Wam już nie przeszkadzam, życzę Wam miłego weekendu, trzymajcie się i cześć!